Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja mam na imię Marcin, a to jest czwarty odcinek podcastu o weselach. W tym odcinku pozwoliłem sobie zaprosić profesjonalnego wodzireja, Konrada. Cześć Konrad.
Cześć Marcin.
Będziemy nagrywać odcinek, który jest w połowie formą wywiadu odnośnie osobistych odczuć Konrada i jego podejściu do wesel, a w połowie będzie to wizja ogólnowodzirejska, tak jak wesela powinny właśnie wyglądać. Także życzymy miłego słuchania. Także mamy takie bardzo wstępne przywitanie za sobą. Kochani, ja przygotowałem 10 pytań dla Konrada. Będzie dosłownie wszystko, <laughs> myślę, odnośnie wesel od A do Z. Powiem tylko jeszcze słowem wstępu, że Konrad jest naszym wodzirejem w ramach grupy Zawodowi Wodzireje plus DJ-e. Gra imprezy jako wodzirej już od kilku lat. Także witam Cię jeszcze raz bardzo serdecznie.
Witam Cię Marcin, tak samo. Dziękuję za zaproszenie do naszego podcastu o weselach. Dzień dobry słuchacze, życzę owocnego słuchania.
Także skoro mamy już formalności przywitania się za sobą, podzieliłem ten podcast na 10 tematów. Będzie dokładniej mówiąc 10 pytań. Pierwsze to będzie, co Cię skłoniło, Konrad, do pracy wodzireja. Drugie to będzie, co w tej pracy lubisz najbardziej. Trzecie to będzie z drugiej strony, czego lubisz najmniej, albo co lubisz najmniej. Czwarte pytanie, na czym polega według Ciebie praca wodzireja? Piąte pytanie, czy w tej pracy się można realizować? Szóste, jakie wesela lubisz najbardziej prowadzić? Siódme, czy praca wodzireja przeplata się z pracą DJ-a? Ósme, oczepiny, jak je zrobić poprawnie? Dziewiąte, jaka muzyka na weselu według Ciebie jest najlepsza? No i dziesiąte, animacje taneczne. Dodatek czy obowiązek? Jesteś gotowy?
Myślę, że możemy rozpoczynać.
<laughs> No to jedziemy. Drogi Konradzie, co Cię skłoniło do pracy wodzireja?
Myślę, że na początku powinienem powiedzieć trochę o sobie. Na początku pracowałem jako akustyk w jednym z domów kultury w Pruszkowie, ale czegoś mi brakowało. Coś chciałem zmienić u siebie w życiu, coś chciałem wprowadzić nowego. Moją inspiracją był tata, który miał swój zespół weselny, grał w zespole. Stwierdziłem, że to nie jest moja droga życia, bycie muzykiem, tylko bardziej prowadzącym imprezy. Na jednym z eventów spotkałem prowadzącego imprezy Wodzireja. Spodobał mi się jego wizerunek, jego styl prowadzenia imprez, to, że w bardzo prosty sposób, przystępny dla wszystkich gości prowadzi, koordynuje całą imprezę i stwierdziłem, że będę chciał też być takim prowadzącym imprezy, dlatego zgłosiłem się tutaj do grupy zawodowej Wodzirej plus DJ, aby rozpocząć współpracę. Na początku jako DJ, a teraz jako Wodzirej jestem prowadzącym imprezy, przede wszystkim wesela, ale również imprezy okolicznościowe.
No faktycznie, małe faux pas z mojej strony, że nie zapytałem na początku o twoją historię, co może być ważne dla twoich przyszłych par młodych w końcu. Także może od razu drugie pytanie. Co w tej pracy, w pracy właśnie Wodzireja, lubisz najbardziej?
To, że spotykam się z różnymi gośćmi w trakcie imprezy, to, że integruję gości, bo Wodzirej to jest osoba właśnie, która koordynuje całą uroczystość weselną, począwszy od przyjazdu pierwszych gości weselnych, już wprowadzam ich w odpowiedni nastrój, w odpowiedni akcent całej imprezy. Dodatkowo czuję się spełniony w momencie, kiedy nad ranem, po uzgodnieniu wcześniejszym całego scenariusza, goście oraz para młoda są zadowoleni z mojej pracy, z pracy DJ-a.
Czyli po prostu zadowolony jesteś i lubisz to w swojej pracy, jak wszystko poszło zgodnie z planem twoim i pary młodej.
Oczywiście, że tak.
Rano nieraz ja też jak podsumowuję wesele, to słyszę jakieś słowa podziękowania, wdzięczności. To buduje człowieka, prawda?
Prawda. U mnie osiągnęło to taki poziom, że mam swoją własną kronikę, gdzie pary młode mi się wpisują z dedykacjami, z podziękowaniami za całą uroczystość weselną.
Super. Z drugiej strony powiedz mi proszę w takim razie, czego nie lubisz najbardziej na weselach?
Nie lubię incydentów, gdzie goście przesadzają z nadmierną ilością alkoholu spożytą, próbują wpłynąć w jakiś tam sposób na pozostałych gości, na parę młodą.
Mówisz o tak zwanym przysłowiowym wujku, który faktycznie rzadko, bo rzadko, bo wesela są coraz bardziej eleganckie i chwała ludzkości za to, ale gdzieś tam ktoś przytnie komara na stole lub naprzykrza się kelnerką lub po prostu coś tam wykrzykuje, to jest nieeleganckie, biorąc pod uwagę, że sala jest powiedzmy jakaś pałacowa czy glamour, w stylu jaki ty lubisz najbardziej. Z drugiej strony, no po prostu to źle wygląda, prawda?
Na szczęście ja się nie spotkałem z tym, żeby mi któryś z gości zasnął na sali.
No to zazdroszczę. <laughs>
Natomiast nie lubię takich sytuacji, gdzie właśnie goście wypijają za dużo i właśnie podchodzą czy do kelnerek, czy właśnie do pary młodej i w jakiś tam sposób próbują wpłynąć na jakieś tam decyzje bieżące.
I tak jest chyba lepiej niż było kiedyś, aczkolwiek faktycznie widać, że no, wypijając za dużo, no to się psuje wizerunek eleganckiego i ważnego dnia dla kogoś tak bardzo, prawda?
Oczywiście tak.
No to teraz może coś ciekawszego. Czwarte pytanie, na czym polega dokładnie praca Wodzireja według Ciebie?
Koordynuję całe wesele, po drugie prowadzę animacje taneczne, po trzecie zabawiam, integruję gości, po czwarte jestem cichym liderem, dbam o to, żeby scenariusz wcześniej uzgodniony z parą młodą był dobrze zrealizowany i poprowadzony przeze mnie.
A co więcej możesz powiedzieć na temat fachu Wodzireja? To znaczy, to się wiąże z jakimś konkretnym wyglądem na przykład, poza samymi czynnościami, które robisz, czy niekoniecznie?
Oczywiście jestem też odpowiednio ubrany do atmosfery, do okoliczności całej imprezy, mianowicie we frak, w białą muchę, która mnie wyróżnia, oraz cylinder i laska wodzirejska, którą mogę koordynować, dyrygować gośćmi
Czyli po prostu z racji jakby szacunku do dnia tak ważnego pary młodej jesteś zawsze ubrany we frak.
Tak jest.
Co wynika z etykiety, że jest najbardziej eleganckim strojem męskim na świecie.
Dokładnie tak.
To skoro mamy omówioną pracę wodzireja, to może w takim razie powiedz mi proszę, czy w tej pracy się można realizować? Jeżeli tak, to dlaczego?
Oczywiście, że tak, można się realizować, przez to, że widzę w oczach pary młodej zachwyt, zadowolenie z przeprowadzonego najważniejszego dnia w ich życiu oraz to, że goście są również zadowoleni, ponieważ było coś też dla nich.
Masz na myśli zabawy czy muzykę?
I to, i to, czyli muzykę, muzycznie gramy też te lata 80., 70., 90., czyli dla każdego jest ta muzyka.
Ale też również nowości radiowe, bo też nieraz jest tak zwana ekipa w naszym wieku, gdzie nawet lubią klubowe kawałki albo jakieś bangery z radia.
Oczywiście. House czy klub.
Także zawsze każde wesele jest inne i trzeba gdzieś tam rzeźbić je w czasie rzeczywistym.
Mamy szeroką tak bazę muzyczną, tak więc zawsze staramy się dopasować do parkietu, tak więc żeby goście się czuli też dowartościowani. A zabawy też są takim dodatkiem na imprezie. To nie jest jakaś tam standard, że co imprezę musimy prowadzić zabawę czy animację,
Że musi być ich 10, muszą być takie same, tylko opowiadamy o nich naszym klientom i klienci mogą sobie tak naprawdę wybrać te zabawy, co robią najczęściej sami.
czy setki tysięcy. Tak, i my proponujemy tak naprawdę odpowiednią ilość tych zabaw, a żeby najwięcej gości się bawiło na parkiecie muzycznie, tak, czyli że mogli się wytańczyć.
Bardziej doradzamy, a nie narzucamy. To też uważam, że jest fajne, że tak coś wypracowaliśmy na przestrzeni lat.
Dokładnie.
No dobrze, także idąc dalej, co powoduje, że się realizujesz w tej pracy? Jak byś to mógł podsumować?
Nad ranem, jak pakuję sprzęt po podsumowaniu całej imprezy, wspominam całą imprezę, całą atmosferę na tej sali, co się wydarzyło, że to naprawdę było spełnienie najskrytszych marzeń wszystkich gości.
Wszystkich gości pary młodej, ale również kreujesz coś takiego, co zostaje we wspomnieniach na całe życie u kogoś, prawda?
Tak, i nie tylko par młodej, ale również i moi.
Chyba jesteśmy już w połowie, w takim razie podcastu naszego. Będzie pytanie numer 6. Jakie wesela lubisz najbardziej prowadzić i dlaczego?
Wesela typu glamour, czyli wesela w dworkach, pałacach, w hotelach. Przez to, że pracowałem jako realizator dźwięku w jednym z domów kultury, o czym wcześniej wspominałem, z łatwością potrafię nagłośnić takie przestrzenie. Również bardzo mogę porwać się fantazji w oświetleniu takich sal, nie tylko światłem dyskotekowym, ale również oświetleniem parkietu, ciepłymi barwami. Na dodatkowe życzenie pary młodej możemy zrobić dekorację sali światłem. Pałace, dwory, hotele podobają mi się również z tego względu, że są to estetyczne przestrzenie, schludne wnętrza, które idealnie wpasowują się w styl imprez, które prowadzę. W swojej pracy nie tylko zamykam się na weselach typu glamour, świetnie również czuję się na weselach rustykalnych. Drewno, kamień to jest też fajna akustyka sali, odpowiedni wystrój wnętrza. Tak jak para młoda Chcę.
Tak gramy i w takim miejscu gramy.
Oczywiście, tak.
Okej, fajnie, rozumiem. W takim razie idziemy do pytania numer 7. Czy praca wodzireja się przeplata z pracą DJ-a? Jak myślisz?
Czasem gram imprezę pojedynczo, typu jako samodzielny DJ, jednocześnie wodzirej. Natomiast na weselach wypracowaliśmy sobie pracę w duetach DJ-sko-wodzirejskich. Ja zajmuję się tylko i wyłącznie swoją pracą jako wodzirej. DJ zajmuje się pracą muzyczną całej imprezy. Natomiast ja jestem koordynatorem, tak jak wcześniej wspominałem, koordynatorem całej imprezy. Prowadzę zabawy, integrację, animacje, w tym czuję się najlepiej na weselu. Ale nie mam żadnego problemu z tym, żeby wejść również za konsolę i poprowadzić jakiś konkurs muzyczny.
To jakby się też u Ciebie przeplata jedno z drugim, bo zaczynałeś jako DJ, potem się, jak ja to też nazwałem wcześniej, w pierwszym odcinku chyba zwodzirejowałeś, czyli sobie uszyłeś frak i zacząłeś imprezę prowadzić, a nie tylko na niej grać. Tak często jest, prawda, że my wodzireje potrzebujemy podkładów muzycznych lub konkretnych piosenek, żeby poprowadzić jakiś taniec lub zabawę, więc ta praca się przeplata, prawda?
Tak, jest ciężko w tym momencie danym zagrać jednocześnie jakiś utwór, jednocześnie zatańczyć, jeszcze wejść w interakcję z gośćmi, czyli po prostu DJ wtedy jest za konsolą, gra moją muzykę, odpala na mój znak, a ja spokojnie prowadzę z mikrofonem jakąś zabawę, jakąś integrację, jakiś układ taneczny, razem oczywiście z parą młodą, gdzie para młoda również jest brana do zabawy.
Ale na mięciutko jakiś evencik solo też poprowadzisz.
Jak najbardziej tak, coraz częściej mam takie też zlecenia, może nie wesela, ale imprezy w szkołach, jako bale karnawałowe, czy właśnie imprezy firmowe. Również prowadzimy tego typu imprezy.
Super, w takim razie ósme pytanie, oczepiny. Jak je zrobić poprawnie według Ciebie, Konrad?
Według mnie oczepiny powinny być zauważone przez wszystkich gości, ale nie powinny być zbyt długie. Czyli proponuję spośród naszej całej oferty wybrać mniej tych zabaw, które byśmy zrobili w trakcie oczepin, bo można również zrobić jakieś zabawy w trakcie całego wesela. Co też nie powiem, że jakichś tam zabaw w ogóle nie zrobimy. Natomiast oczywiście mniej tych zabaw, no i też fajnie byłoby, żeby jakaś jedna zabawa była skupiona na parze młodej, bo to goście lepiej patrzą na takie wesele. W swoich zabawach odchodzę od zabaw przaśnych, czy opartych na alkoholu, czy erotycznych. Natomiast proponuję zabawę opartą na sporcie, na konkurencji tanecznej, muzycznej oraz quizach.
W takim razie powoli chyba się zbliżamy ku końcowi, bo jest pytanie dziewiąte, przedostatnie, a mianowicie jaka muzyka według Ciebie jest najlepsza na weselu?
No, muzyka standardowo międzypokoleniowa, czyli lata 70., 60., 80. czy 90., ale również i muzyka współczesna, czyli radiówki. Staramy się tak dobierać muzycznie całą imprezę, całą zabawę na weselu, aby były, tak jak wspominałem wcześniej, utwory dla każdego. Aczkolwiek jeżeli para młoda ma życzenie, to jakieś tam drobne sugestie, dedykacje bierzemy również pod uwagę i gramy je z miłą chęcią. Jeżeli na weselu spotykamy się z dedykacjami od gości, również jeżeli pasują w tym stylu, którym gramy w danym momencie, to też zagramy. Jeżeli nie pasują, no to w następnym, najbliższej okazji też staramy się to zagrać, aby te utwory tak samo były od gości dla pary młodej.
Czyli generalnie masz na myśli to, co ja zawsze mówię gdzieś tam w żartach swoim młodym parom, że nikt nie powinien mówić kucharzowi, jak gotować, aczkolwiek przypraw trochę każdy może dać, czyli generalnie nie mamy najczęściej okazji, możliwości poznać naszych młodych tak na wylot i ich gości, więc jak coś zadedykują na przykład młodej parze lub komuś bliskiemu w klimacie delikatnie innym, aczkolwiek no nie znamy tych osób i nie możemy jakby założyć, czy siądzie, to i tak to gramy. Na ogół to są trafione piosenki, po prostu nie zgadzamy się bardziej na rzeczy wulgarne, erotyczne i takie po prostu, które nie pasują do wesela.
Tak, oczywiście nie zagramy tych samych utworów dedykacji klubowych, powiedzmy przed godziną 12, bo tak też, żeby starsze pokolenie też mogło się pobawić. Natomiast oczywiście, jeżeli są propozycje typu, nie wiem, muzyka jazzowa, jazzująca do posiłków, czy jakieś walce większej ilości, czy jakieś polki, to również też z chęcią grywamy takie utwory w trakcie wszystkich wesel.
A powiedz mi tak osobiście, tak prywatnie, jaką muzykę ty najbardziej lubisz grać i słuchać na co dzień?
To mogę powiedzieć tak troszeczkę z przekąsem, bo muzyka właśnie lata 80., 70., czyli powiedzmy ta muzyka, którą miałem na ogół w domu, którą właśnie rodzice też bardzo lubią słuchać, czy nawet śpiewać, to również to jakoś tak mi to utkwiło w głowie, w pamięci i też do tego chętnie wracam.
Czyli w sumie to się przeplata jakby po pierwsze twój sentyment do starszych klimatów, no i najczęściej w sumie na weselach tak zwane evergreen się najczęściej gra, czyli po prostu klasyki klasyków, które się sprawdzają na parkiecie.
Must have, tak, też właśnie to. My oczywiście nie gramy w żadnym szablonie muzycznym, ale no, zdarzają się przypadki takie, że ileś tam utworów zagramy podobnych na weselach. Też nie gramy powtórek żadnych na weselach.
Staramy się, aczkolwiek wiadomo, że nieraz jest jakaś potrzeba, żeby zagrać jakiś kawałek kilka razy, ale mamy tyle muzyki, że po prostu nie musimy jej powtarzać. Zresztą to jest lepiej odbierane, jak nie musimy muzyki powtarzać. Sami tego Z siebie nie robimy.
Tak, oczywiście od pierwszego momentu, pierwszego gościa już jakaś muzyka gra, więc też jest u nas muzyka jakby tłem całej imprezy.
Tak, to jest też ważna rzecz, że nie robimy przerw, w sensie nie robimy przerw muzycznych. Jak jest posiłek, to też sobie zasiadamy do posiłku, aczkolwiek muzyka gra od początku do końca. Jakby nie mamy takich przerw jak na przykład niektóre zespoły muzyczne, to jest jakiś tam atut. No dobra, fajnie, to lecimy dalej. Pomału kończąc już nasz podcast, czyli pytanie ostatnie, 10. Animacje taneczne. To jest dodatek, Konrad, czy obowiązek?
Uważam, że to jest jak najbardziej mile widziane na imprezach, ale czy to byłby obowiązek? Nie powiedziałbym, ponieważ każde wesele jest inne, też wszyscy goście są różni na imprezach, tak więc uważam, że to jest jak najbardziej dodatek na imprezie. Miło jego widzieć, miło oczywiście poprowadzić. Jestem nastawiony na to, że na każdej imprezie jestem w stanie poprowadzić animację taneczną, bo rozumiem, że mówimy o animacjach tanecznych, tak Marcin?
Tak, oczywiście. Chodzi o animacje taneczne, nie zabawy, nie oczepiny, aczkolwiek chodzi o coś takiego, bo wiesz, niektórzy robią tyle tych animacji na parkiecie, że nie dają tak naprawdę gościom wytchnienia. Niektórym to siada bardziej, niektórym mniej. Mam na myśli tutaj gości weselnych. Ale chyba jest taka tendencja, że nie musi tych animacji być tak dużo, więc dlatego tak ugryzłem to pytanie, wiesz, w tym kącie, czy to jest dodatek, czy obowiązek.
No uważam, że wesele powinno być naprawdę na poziomie z klasą, powinno być poprowadzone, tak więc tak samo jeżeli nie ma potrzeby, bo goście się sami bez problemu bawią, to też nie będę jakoś tam nadgorliwie podchodził do tematu animacji, ale mówię, no fajnie jest zrobić, fajnie zintegrować jeszcze bardziej gości, tak zwanie dolać oliwy do ognia. Wtedy to fajnie tak osiada i potem też są fajne wspominki, gdzie goście tak samo to fajnie wspominają. I również tak samo tym wygrywamy ponad DJ-ami, że również wychodzimy przed konsolę, bo nie tylko siedzimy za konsolą i nie wiem, tak, bo w tym momencie para młoda by stwierdziła, po co mi te dwie osoby, jeżeli całą muzykę może poprowadzić DJ. Dlatego my jako Wodzireje również wychodzimy przed konsolę, czy to do prowadzenia animacji tanecznych, czy właśnie zabaw oczepinowych, czy zabaw integracyjnych w trakcie całego wesela, czy na przykład jakichś quizów dla gości, tak? Tak więc czy animacje taneczne są obowiązkiem, czy dodatkową sprawą? Uważam jak najbardziej dodatkową sprawą.
Robimy animacje, lubimy je, aczkolwiek jak na parkiecie jest ogień, to staramy się w tym nie przeszkadzać. Z drugiej strony, jak państwo młodzi Zamówią konkretne animacje w konkretnej ilości, to zrobimy je mimo wszystko, ale najczęściej wychodzimy do animacji wtedy, kiedy wesele tego wymaga, czyli jak energia trochę przysiądzie lub tak jak powiedziałeś, żeby dolać oliwy do ognia, <laughs> czyli spowodować wybuch bomby na parkiecie.
Dokładnie tak. I wtedy to jest mega, mega opcja na każdym weselu. Ja na ogół, tak szczerze powiedziawszy, robię to w pierwszym bloku muzycznym, prowadzę animację taneczną.
Staram się doczepić chyba, zintegrować gości i przetańczyć z nimi.
Tak, jak najbardziej.
Mhm.
Ale też nie możemy, tak jak powiedzieli wcześniej, żeby zrobić ciągle te animacje taneczne, bo wesele to nie jest bal karnawałowy, gdzie trzeba prowadzić dzieci za rączkę, tak, i bawić, tylko to jest spotkanie rodzinne i ja sobie nie wyobrażam tak, żeby ciągle na przykład, nie wiem, babcie, wujkowie czy ciocie, którzy by chcieli zatańczyć z parą młodą, by nie mieli takiej możliwości, bo ja bym ciągle wchodził z animacjami tanecznymi.
Dla dzieci, co ważne, dla dzieci. Czyli podsumowując, lubisz, robisz, ale nie każesz.
Nie na siłę.
Nie na siłę. Okej, fajnie, podoba mi się to. No dobra, w takim razie dziękuję Ci, Konrad, za udział w tym naszym czwartym odcinku podcastu o weselach. Jest to wywiad, uważam, bardzo wartościowy. Dziękuję, że przyjechałeś, że poświęciłeś swój czas. Wielkie dzięki.
Dziękuję Ci ślicznie, tak samo Marcin, za zaproszenie, za móc, tak, że mogę wejść w ten projekt, kolejny nasz wspólny.
Także słuchajcie nas, kochani, pamiętajcie, że jesteśmy na SoundCloudzie, na Spotify, na iTunesie i na Spreakerze. Podcast o weselach wypuszczamy co niedzielę. Także dziękuję, że tutaj jesteś, że tego słuchasz.
Zawsze o tej porze puszczamy tak samo.
Staramy się, <laughs> aczkolwiek ważna jest systematyczność, żeby to było co niedzielę, na razie się udaje, tematów jest bardzo wiele. Także drogi słuchaczu lub droga słuchaczko, daj znać w komentarzu lub wiadomości prywatnej nam, jaki temat byś chciała lub chciał, żebyśmy poruszyli na kolejnych podcastach. Jesteśmy na to bardzo, bardzo otwarci. No i gdzieś tam komentarz też mile widziany, co sądzisz o tym odcinku. Także jeszcze raz, Konrad, dzięki wielkie.
Dziękuję Ci ślicznie, ale to tak samo to nie znaczy, że nie mamy swoich własnych pomysłów, planów na kolejne audycje naszych podcastów, bo naprawdę sporo jest tematów, a to dopiero jest początek naszej ścieżki.
Tak, to jest początek, tematów jest wiele, ale po prostu chcemy przyjąć sugestie od innych, żeby to miało jak największą wartość. Także wielkie dzięki jeszcze raz, do zobaczenia, trzymajcie się, cześć, pozdrawiamy.
No, na razie, hej, hej.